Po pierwsze robię taki wjazd, że wszyscy robią hałas. Po drugie, jak się komuś nie podoba, niech spierdala. Po trzecie to ten track jest po to, by znów zwalał. A po czwarte fake nie żyje, regulamin zabija.
Że takiego, korde tylko kasy nie mam, ale mozny ktoś takiego mi kopi albo przyniesie, nie mam mnie w chacie, odejdź komorniko albo poszczoję ci bobrem, weźcie pedala a korde, moze i jestem komornikiem Marian, ale mam prezenty, ale beka ja pierdzią prezenty, masz kasę albo marychę, nie ale mam coś takiego zajebistego, że aż ci beret ze łba spadnie na to gówno obok, nie dam ci mojego playboya, bo to wydanie specjalne dla V I P-ów, dlaczego korwa, inne prezenty czekają na otwarcie, a ja poczytam playboya, haha jest to. Co to może być, może marycha w proszku? Co? Jakaś maszyna do rozpierdalania ludzi? Muszę ja przetestować na tobie, aha ha. Spierdalaj ode mnie, możesz przyjebać do ściany twojego playboya. Zajebisty pomysł, tylko nie przyjeb sobie czegoś innego. Taką cofką twojego malego przymocuję twojego playboya, patrz, jeb pizdo jeb. O kurwa, jakaś magia z południowego zachodu na północy. Czek, ja pokażę ci moc playboya. Tylko zamknij szeroko twoje reflektory. Nie, nie, a a korwa dodaje bac nie chcę jej ma cyca dozę. Nie ten towar moze i ma dopę, ale nie widzę cycow. Wyżej zatania jak dla mnie. Trzy dziwki w cenie jednej H M M M L. Dlaczego on na nia tak patrzy, na pewno zajeta. A może ona jest tak gola as wesola. Dobra, a teraz jak ją chcesz wyrochać? No nie będziesz na gołej podłodze, nie? Tak poragnę seksu, o kurwa mogę cię wydupczyc, a może tego psa wyrochasz, lepszy towar i niższa cena. Nie no dobra, ta wyrochamy, a teraz budujemy dom publiczny, nie jaki tyglopi kopimy go, mam trochę kaski jak tańczyłem na roże w seks klubie, ha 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 a. A, i bloski te skopilem na seks klub, ha ha ha. Patrzy dziwki latają gdzie, nie widzę ich. To mam kaskę, e, ha ha, ty tylko dziwki patrzysz. Schowie kasę, bo mi jeszcze zawina w tym domu. Mariana nie lepiej zbudować wodę, mniejsze koszty. A, i tylko dla nas, jak myślisz? No to do roboty z Dzizlam. A, i nie jestem Marian, tylko Bronisław Maria. Dobra, ja jestem Bolesław, czy wezmę bajery na budujemy wodę.
Boda skończona, teraz można wziąć lachony i zacząć wiercenie dziury. Kaman Marian, dajesz malina, a, a dajesz, hy hy hy. Korwa mać, co ty odpierdalasz, body nie możesz wynieść na dwór, a, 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 soń swoje szanowne cztery litery o imieniu do Pamari i jest. Ja pierdolę korwa mać, co tam ma być z dzisiek zajebałeś nam dom publiczny, no i korwa tego sej i tak nie dało wyrzucić w jakikolwiek sposób. Nie korwa mój dywan, moja boda, jestem załamany, trzask. Teraz będziesz mógł rochac jamnika w tej bodzie, hech. Zapraszamy do domu publicznego Bronisława Marii i Zdzisława Kaboba Budowniczego. Jeb pizdo. Korwa a. Teraz wyrochasz w tej bodzie mysz, ale najważniejsze, że coś lub kogoś. Korwa masz rację, a ty mysz wyrochanyst. Dzięki i sąsiad kocham cię. Korwa to teraz esa serio zajebales mnie z tym te. I co teraz nic nie wyrocham a a. Korwa przecież by tam raz dwa trzy no tak jeszcze jeden prezent. Ech, co ten pierdolec teraz wymyśli, co to Maryszka czy składany dom publiczny, taka nawet coś lepszego.
O korde piesek i nawet dziurka jest, joho, jesteś zajebisty sąsiad, teraz woda nie jest potrzebna, bo masz łazienkę albo łóżko, a piesek taki mały, że nikt nie zauważy co robisz, nawet szczeka jak go rocham, jakie to zajebiste.
Po pierwsze robię taki wjazd, że wszyscy robią hałas. Po drugie, jak się komuś nie podoba, niech spierdala. Po trzecie to ten track jest po to, by znów zwala. A po czwarte fake nie żyje, regulamin zabijania. Po pierwsze robię taki wjazd, że wszyscy robią hałas. Po drugie, jak się komuś nie podoba, niech spierdala. Po trzecie to ten track jest po to, by znów zwala. A po czwarte fake nie żyje, regulamin zabijania.